Cześć! Kombinowałem sobie z takimi, że tak powiem, gadżetami survivalowymi, które dałoby się przyczepić do karabińczyka, żeby spełniały funkcję takiego breloku. Może nie żeby to chować do kieszeni razem z kluczami, wiadomo, jest to trochę duże i trochę ciężkie, ale zawsze bardziej kompaktowe i bardziej przenośne niż, powiedzmy, puszka. Dlatego zobaczmy sobie, co tutaj na tym karabińczyku zmontowałem. Po pierwsze jest zaczepiony, tak dość sztywno zwinięty mikrokord. Jest go tutaj dwa i pół, może trzy metry, nie pamiętam dokładnie. No i jest naszym, naszą formą przechowywania sznurka. O ile nie będziemy tu jakoś szczególnie majtać, nie powinien nam się rozwinąć. Zawsze może być jakaś lepsza forma za zamocowania, zwinięcia. Można go też owinąć dookoła, może karabińczyka, jeśli mamy jakiś większy. Jak kto woli. Oprócz tego mam taki oto gadżecik, który już chyba kiedyś pokazywałem. Jest to malutka, zamknięta w kapsułce zapalniczka benzynowa. Jest to całkowicie w ramach sugestii. Absolutnie nikomu nie polecam czegoś takiego używać jako jedynego źródła ognia, jeśli chodzi o zestaw survivalowy. Ale z racji, że jest to coś przeznaczone jak nic na brelok, warto było coś takiego tutaj dorzucić. Następnie mam Victorinoxa. Malutki, pięciocentymetrowy. To jest ten model z śrubokrętem, otwieraczem, a także małym nożem i pilniczkiem. Jest oczywiście też penseta, wykałaczka. Modeli tego małego Victorinoxa jest bardzo sporo. Można też znaleźć jakieś podróbki, jakieś inne marki, może jakiś mały multitool, tak jak mam tutaj Leathermana. Jest on cięższy sporo, także jeżeli masa całego zestawu jest yy, istotną kwestią, może powinniśmy się skupić raczej na scyzoryku niż multitoolu. Chociaż wiadomo, że kombinerki są rzeczą przydatną. Następnie jest zwykły mały gwizdek sygnalizacyjny. Jest on z aluminium, także nie waży prawie nic. Ta też jakoś szczególnie nam tutaj e, objętości nie dodaje. Ostatnie, może najciekawsze, taka oto aluminiowa kapsułka. Też na pewno kiedyś jej do czegoś używałem, ale jeżeli sobie otworzymy, po pierwsze w nakrętce idealnie nam pasował taki skompresowany fragment rozpałki.
A pod nim wpakowałem parę haczyków i ciężarków. Oczywiście jest to w ramach sugestii. Jeżeli ktoś miałby lepszy pomysł, co można w takiej małej przestrzeni upchnąć, piszcie w komentarzach. Wiadomo, że każdy jako użyteczne może postrzegać co innego. Oprócz tego upchnąłem jeszcze dwa takie kawałki i malutki kompasik. Jak to jest z ich niezawodnością, każdy wie, no ale lepsze to niż nic. I idealnie pasuje średnicą do kapsułki, co jest kwestią przypadku. I wszystko nam się ładnie zamyka. Jest uszczelka, także nam to nie namoknie. No i co moglibyśmy tu jeszcze dodać albo zastąpić, zamienić? Pierwsze, co bym zrobił, to zdecydowanie wybrał lepsze źródło ognia. Mam takie małe krzesiwo na breloku, gadżet survivalowy tak zwany, odkręcany z uszczelkami. Z drugiej strony mamy ostrze, którego możemy użyć do krzesania. Także jest to rzecz, którą jak najbardziej poleciłbym jako główne źródło ognia w breloku. Ale musimy uważać, żeby to faktycznie było wodoodporne, żeby to nie było jakoś szczególnie duże. Krzesiwa mają to do siebie, że trochę ważą, trochę zajmują. Dlatego jeśli ktoś ma szczęście, coś takiego małego znajdzie, jak najbardziej można coś takiego dodać. Kolejna sugestia. Mam tutaj mały śrubokręt, który bity ma z tyłu. On jest przeznaczony szczególnie do noży. Zależnie od tego, co kto uważa za przydatne. Mi bardzo takie narzędzie odpowiada, ale czy nazwałbym je survivalowym? Raczej nie. Dalej klasyczny otwieracz do puszek wojskowy. Nic nie waży, a spełnia swoje zadanie. Nie mamy tu nic innego, co by się nadało do otwierania puszek, więc można by doczepić. No i ostatecznie, jeśli już otworzymy puszkę, czymś by się przydało jej zawartość zjeść. Mam takie śmieszne narzędzie. Wydaje mi się, że też było w jakiejś recenzji gadżetów. Ma zarówno widelec, jak i łyżeczkę, a oprócz tego klucze do nakrętek czy innych śrubek. Teoretycznie spełnia też funkcję żetonu do koszyka. No ale czy to takie survivalowe, to już nie wiem. Można doczepić, jest to też nieco cięższy przedmiot. No jeżeli taki brelok przechowujemy w plecaku, raczej nam jakoś szczególnie nie zaszkodzi. Dobra, jeśli chodzi o pomysły na brelok survivalowy, to tyle z mojej strony. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę, a także subskrypcję. No i to tyle. Cześć!